Witam w poziomie siódmym. E, to jest moje drugie wideo w tym poziomie, ale wydaje mi się, że nie wgram poprzedniego, mimo wszystko no daleko doszedłem. Poziom jest prosty, mogę powiedzieć, w porównaniu z innymi naprawdę przyjemny. I przy okazji chyba już pokazywałem, co Simba potrafi. Jeszcze potrafi uderzać w locie, to jest bardzo przydatne. To jest naprawdę cholernie przydatne. Okej. A tutaj są gepardy takie, które łatwo pokonać. Oraz różne tam głazy takie, które się turlają. Zaraz, co to było? Aha, to było po prostu coś takiego. Eee... Oraz takie małpki są, które trzeba uderzać, strącać do piekła. O, coś tam było ukrytego. Oj. Ponieważ one rzucają we mnie kamolami, co jest dosyć upierdliwe. I raz mnie nawet zabiło. O, okej. Okay. Co tutaj będzie? Nic. A to będą gepardy. Sześć gepardów będzie nas atakowało. Na szczęście każdy po kolei. Poprzednio grałem na poziomie normal, bo zapomniałem zmienić na easy. Więc stwierdzam, że bez problemu teraz powinienem przejść ten poziom, chyba że coś na samym końcu jest jakiegoś trudnego. Teraz tutaj się zrobi przejście, a na górze coś, coś było ciekawego, bo nie pamiętam. Małpa, którą można zabić, lepiej zabić, ponieważ będzie mi jeszcze przeszkadzać. Widzicie? Chciała we mnie rzucić. A teraz co tutaj jest? Okej. Lepiej zawsze się rozejrzeć. E... Oraz trzeba bardzo uważać na te kamienie, bo nawet jak się uderzy o kamień turlając się z tyłu, to i tak zostanie się zranionym. Znaczy zabitym nawet, nie zranionym. O, tam są małpki. Okej, tutaj będzie za chwilę checkpoint chyba. A tego trzeba walnąć dwoma. Albo... Tam na górze jest słońce, teraz to widzę, które wreszcie dowiedziałem się, co ono daje. Znaczy... Ono to jest... To słońce to jest jakby continue. Dodatkowe kont... Ojej, to będzie uderzenie. Kurczę, z tamtej strony obrwałem. Ale tu jest chrabąszcz, który sobie wezmę. Oj. Tak, warto zawsze się leczyć, czemu nie?
Przyjemna muzyczka. Oj! Oj, spieprzyłem prawie. I całkiem przyjemny poziom naprawdę w porównaniu z tym, co było wcześniej. Aż się dziwię. Przynajmniej na razie. Powinienem to wygrać w poprzednim wideo. Mimo wszystko. Szkoda, to byłby pierwszy poziom, który bym tak, nie licząc pierwszego, który bym wygrał od razu. Czy to coś tutaj dawało? A nie, to przed tym się ucieka teraz. Teraz będzie, właśnie spadnie. A ja sobie biegnę i tak zdążę. Chociaż ta kuleczka tutaj przyspieszy. Kuleczka. Głaz. I znowu zapomniałem o tym gepardzie. Bardzo lubi... Oj. Dobra, i tak wziąłem chrabąszcza, żuka, czy co tokolwiek to jest. Teraz z tym trzeba było... Raz właśnie wpadłem w ten głaz od tyłu i mnie zabiło. To jest całkiem prosta sekwencja. A tutaj trzeba... O nie, to... Ale fart miałem. Szybko, zanim się obróci. Tak jest, trzeba tutaj właśnie tak te małpy załatwiać. Wychodzi mi na razie, a teraz już nie pamiętam, co było. Jeszcze jedna małpa. Aha, tutaj na górę. Aha, i też tutaj w głupi sposób zginąłem, wpadłem w ten głaz, znaczy uderzyłem w niego łapą, jak stałem na nim i zginąłem w sumie w ten sposób. Oż, kurczę, a miałem farta. Ej, Simba, chwyć. Dobra, niech ci będzie. Tutaj już nie doszedłem, więc nie wiem, co tu będzie. Ojejku! To się trochę przestraszyłem. Ach, udało się. A to będzie znowu seria gepardów. Długi ten poziom. Na razie atak pojedynczą łapą rządzi. Nie próbuję się bawić tym podwójną. To, o, jeszcze to się musi stać. Ten, yy, Rafiki, czy jak mu tam? To nie wiem, co tutaj w ogóle jest. Nie mam, co jest, no co jest na dole? Okej, czyli po prostu takie coś. Znowu.
Koniec? I już? No.
Simba, you must take your place in the circle of life.
A tak. Tak, krąg życia. Okej, i runda bonusowa z Timonem. Tym razem pro, to jest proste w porównaniu z łapaniem. Trzeba unikać pająków po prostu. Natomiast nie wiem, jaka jest detekcja kolizji tutaj Timona. O kurde, wpadłem w pająka, myślałem, że to jest robal. Dobra. Yy, I tutaj sobie zrobię przerwę. I to jest poziom ósmy, więc jeszcze dwa. Nie, trzy, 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 bo jest dziesięć. Do usłyszenia.